Kazachstanu. Oj, jak się szybko pozbierał. Niepotrzebne takie zagrania są Kamila.
Żółta kartka.
Żółta kartka.
To moje pierwsze skojarzenie, jeśli chodzi o Kazachstan i sport. Tym bardziej, gdy odcinek ma swoją premierę 11 listopada. Polska wskazana. Ale to nie o tym dzisiaj mowa i pan Mateusz Borek nie będzie głosem dodatkowym w absurdalnych konkursach. Tak rozpocząłem, gdyż iż bo ponieważ udamy się w dzisiejszym materiale pod skocznią w Ałmatach. Tam jeszcze nie zawitaliśmy w serii. Rok 2012, zaledwie 43 zawodników i to też nie ich pierwszy garnitur, jedna seria i masa przerw. To nie może skończyć się dobrze, ale ze szczegółami zapoznam was już za chwilę. Przewróćmy kartkę z kalendarza na dzień 23 września wspomnianego już roku Wielkiego Końca Świata według Majów. Chociaż to by było sporo przewracania. Więc przeskoczmy od razu. Witam, z tej strony Wiktor z ekipy Pod Narty i po intrze opowiem wam, jak to było pewnego razu na Gornym Gigancie. Przegląd prasy. Zacznę od tego, że letnie Grand Prix z 2012 roku rządziło się totalnie swoimi prawami. Klasyfikacja wyglądała jak wyjęta z innego świata, pełno naprawdę ciekawych nazwisk na wysokich lokatach. Przyjrzyjmy się jednak sytuacji po zawodach w Hakubie, które miały miejsce pod koniec sierpnia, a przed weekendem w Ałmatach, który miał mieć swoją konkluzję w dniach 22 i 23 września. Od razu grubo, lider to Andreas Wank, który zdobył w 5 konkursach 409 punktów, a wygrał trzykrotnie. Świetny bilans Niemca i ta forma na pewno przełoży się na sezon zimowy. Na drugim miejscu stabilnie szlifujący sobie dyspozycję Simon Ammann, jednak ze stratą aż 162 punktów do rosłego mistrza świata juniorów z Zakopanego. Ale dalsze lokaty to już jazda bez trzymanki. Trzeci Reruhi Shimizu, szósty Yuta Watase, 13. Nikola Mayer, 14. Bartek Kłusek, a dalej to już nawet nie schodzę. Takie nazwiska w 30 jak Sho Suzuki czy Danny Quek. Osobiście nie oglądałem za czasów Szczyla tego letniego sezonu, a może powinienem żałować? Musiało być ciekawie z takimi nazwiskami. Wracając jeszcze do naszych, warto zaznaczyć czwartą pozycję w klasyfikacji Dawida Kubackiego, ósmą Maćka Kota, czy też 17. Piotrka Żyły. Kamil Stoch zaś nie kładł nacisku
Grzesiu, na co nacisk kładę?
na tę edycję letniego cyklu. Pojawił się w Wiśle, gdzie podczas konkursu indywidualnego był siódmy, a potem nie widziano go aż do Hinzenbach, co wykracza jeszcze poza ramy naszego odcinka.
Więc kto z tej bogatej ekipaco pojedzie do Kazachstanu na zawody? Łukasz Kruczek wybrał dwóch muszkieterów.
Who's that Pokemon?
Wybór w miarę rozsądny, zawsze to jakieś punkty dla Polaków z drugiej dziesiątki tabeli. Za to nasi zachodni sąsiedzi mieli jeden dosyć poważny problem. W Hakubie groźnie upadł Michael Neumayer, czego wynikiem był zwichnięty staw barkowy i ośmiotygodniowa przerwa. Całe lato, do tej pory obfitujące w niezłe wyniki, już mu przepadło, ale jeśli chodzi o sezon zimowy, to Werner Schuster, trener niemieckiej kadry, był dobrej myśli. Uważam, że Neumayer utrzyma formę i będzie gotowy na zimę. Jego czas przymusowego urlopu nie zostanie mimo wszystko zmarnowany, bo to zawodnik z dużą odpornością psychiczną oraz doświadczeniem, więc jestem pewien, że sobie poradzi. Mówił na łamach skispringen.com Schuster. Sprawdźmy też co u Austriaków, chociaż czołowych zawodników tej nacji w tabelach letniej Grand Prix 2012 próżno szukać. Asy tacy jak Gregor Schlierenzauer, Andreas Kofler czy Thomas Morgenstern trenowali sobie przez ten czas w Lillehammer, co by nie marnować czasu. Okej, gwiazd austriackich nie ma, ale czy wysłali jakichś rezerwowych na skoki w Ałmatach? Też nie, nie ma to nie ma i już. Schlieri za to był zajęty jeszcze inną poważną sprawą. W stronę działaczy FIS skierował list protestacyjny odnoszący się m.in. do zmian w kwestii kombinezonów. Podczas letniego sezonu testowano już stroje, które mogą odstawać od ciała o maksymalnie 2 cm. Nowinka miała wejść od kolejnego sezonu zimowego, czyli 12-13. Niestety FIS nie daje sobie czasu na właściwe przetestowanie pewnych rzeczy w skokach narciarskich. O zasadach czy skokowych produktach decydują ludzie, którzy nigdy sami nie skakali. Każdy do tej pory w tej dyscyplinie wiedział, wygra ten, kto skoczy najdalej. Teraz jest to zagmatwane. Dlaczego piłka nożna działa? Ponieważ to prosty sport. Kto strzeli gola, to wygrywa. Austria nie może więc zaczynać od prowadzenia z Brazylią 4-0 tylko dlatego, że jest daleko za Brazylijczykami w światowych rankingach. Wiadomo, pewne rygory są potrzebne, żeby nie było powtórki z Ligla w sezonie 2002-2003, ale nie do takiej przesady, nie ze skrajności w skrajność, bo daje to zawodnikom, szczególnie z czołówki, większe pole do popisu i kombinatorstwa w postaci oficjele udają, że nie widzą. Poza tym przy ciasnych strojach, z tego co się orientuję, prędkości na progu są coraz większe i wzrasta ryzyko kontuzji oraz upadków. Do Ałmat przyjechało 43 zawodników, nie było więc sensu rozgrywania żadnych kwalifikacji. Głupcy, teraz to chociaż prolog by zrobili.
Przed pierwszym i drugim konkursem zaplanowano po prostu skromne serie próbne poprzedzające zawody. Sobota, czyli ten mniej istotny dzień w tym odcinku, należała do Jurija Tepesza. Już w treningu przed konkursem okazał się najlepszy, lądując na 136 metrze i 50 centymetrze. W zawodach zasadniczych Słoweniec również wygrał po dobrych dwóch skokach, odpowiednio na 132,5 oraz 132 metry. Warto dodać, że w drugiej serii syn Mirana Tepesza atakował z trzeciej pozycji, ponieważ na półmetku prowadził Anders Fannemel, a na drugim miejscu plasował się Tom Hilde. Obaj Norwegowie pozostali na podium, lecz z przetasowaniami. Były rekordzista świata w długości lotu skończył drugi, a Hilde trzeci. Na dobry wynik miał też szansę Piotr Żyła. W pierwszej serii osiągnął obiecujące 130 metrów, po finale zaś był piąty, ale został zdyskwalifikowany za nieprzepisową długość rękawów w kombinezonie. Podobnie zresztą jak Robert Kranjec, który bez tej pechowej sytuacji zająłby ósme miejsce. Drugi z naszych reprezentantów, Bartek Kłusek, był 18. W niedzielę, żeby śledzić skoki od samiuszkiego początku, to trzeba było rano wstać, bo seria próbna zaplanowana była na godzinę 8:30. Koniec końców jednak nic z niej nie wyszło, bowiem po skokach 35 zawodników odwołano ją. Powodem oczywiście niezastąpiony wiatr. Najdalej zdołał polecieć ówczesny słoweński młodzik Jaka Chwala, aż 135,5 metra. Była więc szansa na ciekawe wyskoki i dalekie loty. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w konkursie.
Creme de la creme.
Świeci słońce, belka numer 17. Próbujemy. Rozpoczyna Mazoch. <laughs> Pewnie Jan Mazoch. <laughs> Nie no, nie będę drugi raz powtarzał tego samego żartu, co w odcinku o Harrachowie 2013. Po prostu ruszył Jiří Mazoch, brat Jana, i zaprezentował się przeciętnie. 119,5 metra i to z jakim minusem za wiatr już na start. Wujek Władek puści już kolejnego zawodnika, czyli Ilmira Hazettinowa. Ten już poleciał trochę dalej, bo 126 metrów, choć wciąż z niekorzystnym odjęciem punktów. Kolejny będzie skakał przyszywany Polak, czyli Tomasz Żmoraj. Czemu go tak nazwałem? Bo już tyle razy startował w Mistrzostwach Polski, że po prostu zasługuje na taki przydomek. Nie no, bez takich. Be. Tutaj zabrakło szczęścia i dyspozycji. Tragiczny lot, Słowak ratował się zarówno w powietrzu, jak i przy lądowaniu, a wyszło z tego marne 90,5 metra. Jewgenij Lewkin niby lepiej, ale wciąż mizernie. 108,5 metra przy lekkiej rekompensacie punktowej za warunki. Chociaż tyle. Tracił dzięki temu zaledwie 3,6 punktu do Mazocha, który skoczył 11 metrów dalej.
Szkoda też tego, co stało się niecałe 2 miesiące później. Razem z Nikołajem Karpienko i Aleksiejem Czelincewem uczestniczył w wypadku samochodowym, który sprowadził go na wózek inwalidzki. Pozostali dwaj wrócili jeszcze do skakania. Dmitrij Ipatow pasywnie w opór, a dobrze wiemy, jak kończy się większość pasywnych prób. Co najwyżej średnio. Tak było też i w tym przypadku. 115 metrów, ale przy niskim minusie za wiatr, więc Ipatow przegrywał jedynie z Hazettinowem. Martin Cikl zrobił swoje, po prostu był i skoczył. 112,5 metra, co nie daje dobrych prognoz w kwestii punktów.
Pożegnanie z karierą, być może ostatni skok w karierze.
Oto ostatni konkurs Stefana Hocke na najwyższym szczeblu. Nie no i też pasywnie jak nie wiem. Czy oni wszyscy uczyli się u jednego trenera? No nie. Czy istniała wtedy szkoła pasywności imienia Gorga Szpeta? Też wątpię. Ten ostatni skok nie był dla Hocke niezwykły, zresztą dla kogokolwiek raczej nie był. 113 metrów. Wspierany przez lokalną publiczność Nikołaj Karpienko też nie zaleciał zbyt daleko, ale kto wie, może próba na 111 metr i 50 cm jeszcze da mu punkty? Mamy protoplastę Markusa Eisenbichlera. Jest to Czestmir Koziszek. Ech, i kolejny drewniany skok z notą poniżej 100 punktów. Tym razem jest to 112 metrów. A w poprzedniej części liczyłem na dalekie loty. Może jeszcze się uda. Następny w kolejce Matthew Rowley.
I będzie piękny lot!
No bo czy to nie wyglądało wspaniale dla oka? Poezja to ułożenie w locie. Nie no, a tak serio, nie mam słów. I jeszcze te 93 metry. Anders Johnson szybko ruszył, bo wiało mu pod narty. Chyba zadowalało go wykorzystanie tych podmuchów na miarę 120,5 metra.
Pozdrawiam wszystkich kibiców z Krzyżowa.
Amerykanin przegrywał z Ipatowem i Hazettinowem. Dejan Judesz błyskawicznie przybrał pozycję dojazdową niczym Kamil Stoch w sezonie 17-18 i Słoweniec miał nawet zadatki na taką formę jak wówczas orzeł z zębu. Zawrotne 123 metry i prowadzenie, ale nota wciąż poniżej 100 punktów. Super Bardal. Dyskwalifikacją zabrał kryształową kulę Schlierenzauerowi. Takie przerywniki są musem, bo w konkursie akurat nic się nie dzieje. Z belki schodzi Antonin Hajek. Gdy w końcu ruszył, to uplasował się w środku stawki po skoku na 118,5 metra. Martin Schmitt w ostatnim omawianym przeze mnie letnim konkursie szczęścia nie miał, to zobaczymy, jak będzie teraz. Tym razem lepiej, 121,5 metra i trzecie jak na razie miejsce. Za to emocje podobne. Robert Kranjec wydawałoby się, że nic ciekawego do tego konkursu nie wniósł poprzez 115,5 metrowy skok, ale Został nowym liderem. 5,4 punktu rekompensaty mu w tym pomogło. Na podobnej zasadzie zabłysnął Aleksiej Romaszow. 113,5 metra, ale przy plusach, więc jest czwarty. Za to skok z najwyższej półki przy o wiele lepszych warunkach pokazał Robert Hrgota. Zdecydowane prowadzenie, 131,5 metra. No nie wiem, czy ktoś prędko doskoczy do takiego pułapu. Może będzie to skaczący jako kolejny Kenshiro Ito? Rzeczywiście, jednak nie trzeba było długo czekać. Japończyk osiągnął 130 metr i miał stratę 3,8 punktu do Hrgoty. Miałem powiedzieć, że passę podtrzyma Rune Velta, no ale ciężko to określić. Norweg skoczył 127,5 metra, ale miał odjęte 21,2 punktu za wiatr i mimo trzeciej najdłuższej odległości konkursu był dopiero ósmy i nie mógł nawet wyprzedzić Romaszowa, który miał 13 metrów krótszy rezultat. Nie no, co to za żenada. I mamy kolejną przerwę przed skokiem Petera Frenette. Oto skok Amerykanina. Całkiem niezły zresztą. 127 metrów, ale spokojnie, nie będzie tak drastycznie jak z Rune Veltą. Frenette był na tamten moment trzeci. Nie wiedziałem, że Borek Sedlak kiedykolwiek bawił się na rozbiegu w ośmiornicę, no ale okej. Przynajmniej skok dobry, bo Czech osiągnął 124 metry, zmieniając na trzecim miejscu Petera Frenette z racji mniejszego minusu za wiatr. Przeciętnie już za to Mackenzie Bite-Klaus. 116 metrów. Nie no dobra, jeszcze gorzej Marco Grigoli. Po pokracznym locie osiągnął 111 metrów.
Ja pier...
Fortuna 72.
Szwajcar wyraźnie nie był zadowolony z tego skoku. Oto klasyfikacja po skokach 23 zawodników. Zostało jeszcze 20. Aż 4 noty powyżej 100 punktów. Farsa. Po rocznej przerwie od skakania i kilku występach w letnim Pucharze Kontynentalnym do poważnych startów powrócił Anders Jacobsen. Nie wyszło mu tutaj źle, 125 metrów i czwarte miejsce. Kolejne wygibasy na najeździe, tym razem Ilja Rosiliakow. I tym razem chyba też z opłacalnym skutkiem, bo zawodnik ten osiągnął 129 metrów. Dzięki tej próbie znajdował się na trzeciej lokacie. Wracamy do tasowania wyników z przelicznikami. Tym razem na korzyść wspaniałego Danego Kłeka. Skoczył on 123 metry, ale miał tylko 1,5 punkta na minusie za wiatr, więc był wysoko, bo drugi. No to ładnie się porobiło. Sho Suzuki, czyli taki słabszy odpowiednik Rena Nikaido, jeśli chodzi o wiek i randomowe wyskoki w lato, tym razem się nie popisał. 116 metrów i bardzo mała szansa na punkty. A ujęcia na publiczność podczas tej transmisji są naprawdę ciekawe.
Czas na ciężkie działa. Zdobywca kryształowej kuli z sezonu zimowego 11-12, czyli Anders Bardal, zaprezentował swoją tradycyjną solidność w formie skoku na 131 metr i 50 cm. Osiągnął więc taką samą odległość jak Robert Hrgota, ale w gorszych warunkach i w lepszym stylu, dlatego objął prowadzenie. I big like na koniec. Szybko Norwegowi zagroził Tomasz Naglić i był kolejnym zawodnikiem w tym konkursie, który osiągnął 131,5 metra. Słoweńcowi jednak nie udało się wejść na fotel lidera, zabrakło mu 1,9 punktu. Niezadowolony ze swojej próby wydawał się Jaka Chwala, który wylądował na 125 metrze. Niby mógł lepiej, ale też źle nie było. A Gregor Deschwanden to już w ogóle mógł polecieć hen daleko, wyraźnie skracał swój skok, no i do tego jeszcze upadł. Mogło być naprawdę ciekawie. Szwajcarski trener Martin Kienzle dla rodzimych mediów po konkursie wypowiedział się na temat tego skoku, twierdząc, że Deschwanden mógłby to ustać, gdyby ustawił się przy lądowaniu trochę bardziej w przód. Być może. Odległość to 133,5 metra. Nikt jeszcze nie był w konkursie w stanie tyle zalecieć. Piotr Żyła za to zleciał na 13 miejsce, mimo dobrego skoku na 123 metry. Co to spowodowało? Pytanie retoryczne. Przeliczniki! Mam za to dobry komentarz do tej sytuacji. Jeszcze zabawniej jest tu Kento Sakuyamy. 120 metrów, a i tak 20 miejsce i niepewne punkty w konkursie.
Bo nie wytrzymam zaraz!
Ja też. Zostało 10. Japończycy wciąż mają mocnych samurajów, którzy mogą namieszać w tych zawodach. Jednym z nich jest Junshiro Kobayashi, który znalazł się w dziesiątce, lądując na punkcie K, czyli na 125 metrze. Tak samo Matiasz Pungertar, ale z odrobinę lepszą notą końcową od poprzednika. Tylko że poprzednik nie przeżył takiego dramatu. Bartłomiej Kłusek sklepał za to 110 metrów.
I nic, i nic, i zero.
No ale słusznie, tego było już za wiele. Był w ostatniej dziesiątce zawodów, nadspodziewanie dobrze prezentował się w sezonie letnim, no to teraz dla równowagi trzeba było nie zdobyć żadnych punktów i słabo skoczyć. O, a za to Anders Fannemel ma szansę na obiecujący wynik. 122,5 metra, dodatnia rekompensata, czwarta pozycja po skoku. No to tyle z tego. Nie no, co tu się stało? Wszystko po kolei. Ruszył Władimir Zografski, pokazał nam przeciętny skok na 116 metrów, a potem tak właśnie upadł. Nie powiem, wzięło to z zaskoczenia. Mimo takiej odległości wciąż był na nie najgorszym 14. miejscu. Nowym liderem został Taku Takeuchi po próbie na 129 metr z minusem niewielkim, bo 5,3 punktu. Ale przed nami jeszcze kilka groźnych nazwisk. Tom Hilde już zaciera rączki na objęcie prowadzenia w tym konkursie.
Nie mam pojęcia, dlaczego uznałem, że ta muzyka idealnie pasuje do tego ujęcia i zmusiłem siebie do zrobienia tego.
A komu to potrzebne?
Nie wiem, ale wciąż czekamy na skok Norwega. Okej, mamy to. I daleki skok, a przynajmniej tak się wydawało z tej kamery. Poważnie, myślałem, że 130 metrów pękło tu na spokojnie. Ale nie, to 123,5 metra i to jeszcze przy w miarę sporym minusie za wiatr, no to Hilde już z czołową dziesiątką konkursu może się żegnać. Takie życie wówczas. Niestabilny lot Reruhiego Shimizu, mogło się to źle skończyć, ale na szczęście tragedii nie było. Japończyk odnalazł bezpieczną przystań na 120 metrze i 50 centymetrze, plasując się w trzeciej dziesiątce. Jurij Tepesz zaś zgłosił swoje aspiracje do wygrania tego konkursu poprzez daleki lot 131,5 metra. To na lidera Takeuchiego jednak nie wystarczyło. Za sprawą przeliczników Tepesz tracił do pierwszego miejsca 2,4 punktu. Pierwszą serię kończył Simon Ammann. I to jak? Przypadek jeszcze ciekawszy niż ten Gregora Deschwandena, bo czterokrotny mistrz olimpijski mógł naprawdę przeskoczyć skocznię, gdyby nie skracał tego skoku. Oczywiście i tak skończyło się upadkiem, no bo była to naprawdę niebezpieczna sytuacja. 140 metrów, nota 99-punktowa i 18. pozycja. W swojej analizie Martin Kienzle zaznaczył, że Ammann zaczął skracać swój skok już w okolicach 70 metra, a mogło skończyć się jego zdaniem nawet na 150. Oto klasyfikacja pierwszej i ostatniej serii tego konkursu. Podsumowując, to był chyba pierwszy z absurdalnych konkursów, gdzie całą tę esencję w pełni zagwarantowały przeliczniki. Tu nie było aż tak spektakularnych ból jak w wielu odcinkach, były za to upadki, matematyczne cyrki, od których boli mnie głowa. I to tak serio, siedzę z bólem głowy pisząc ten scenariusz, siedzę z bólem głowy montując ten odcinek. Wyższe obliczenia, a ja nie przepadam za sportem obliczeniowym, jak pewnie wielu z was zresztą też. Jaka to jest sprawiedliwość, sami widzicie. Niby sprawiedliwa, a zabijająca wiele z tych rzeczy, które w rywalizacji są najlepsze. No cóż, za 2 tygodnie czeka nas znajoma i uwielbiana lokalizacja w serii. Tylko który rok? To tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie, zapraszam do śledzenia kanału Pod Narty, dołączenia do naszego Discorda, obserwowania fanpage'a na Facebooku, profilu na Instagramie, zasubskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, oraz zaznaczenia dzwoneczka. Peace.
Planica, planica, Snežina kraljica.
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.